Witajcie, jestem Banul, a to jest kolejny odcinek, czyli drugi, mojej drugiej serii Let's Play Duke Nukem Manhattan Project. Mm, idziemy dalej bić się ze świniami. What the fuck? Czyżby Bin Laden jeszcze żył? Co to było? Tak jak mówiłem, ja tu idę już na żywioł, więc... <coughs> Przepraszam, jeszcze choroba nie ustępuje. Dobra, rozwalamy wszystko i idziemy dalej bić świnie. Naprawdę tamten moment był jak dla mnie przerażający. Co marnować naboje. Dobra, na dół. Tak, fail. Tego się nie da ominąć. Oj. Nie będę robił cięcia, żeby przejść tam, gdzie sfailowałem. Dlatego, że nie lubię robić cięć w filmach. <coughs> Naprawdę, jeszcze raz, ja byście usłyszeli jakieś kasłanie czy coś. Przepraszam. Wiem, że to psuje filmik. No i dlaczego we mnie?
Squeal like a pig.
Bacon, bacon. Tak, Duke sobie lubi żartować ze świń. Mam nadzieję, że teraz słyszycie zarówno mój głos, jak i dźwięk z y, gry. Mm, tutaj widzimy świniaka. Uj, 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 uj. Co to jest? Aha, to wybucha. Ups. Prosiak. Yy, tutaj... Mm. A ja ciągle to y, y, y. Ej. Dawno nie nagrywałem i troszeczkę już... Świniak, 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 świniak! Dobra. Mm, o ile się nie ma innej drogi. Dobra. Na dół. Tu coś jest? Uuu. Uuu. Hehehe. Teraz to ja jestem hardcorem, a nie wy świniaki jedne. A oj, to mnie szczypie. To mnie szczypie. To boli.
Świniak! Tyle? Coś bardzo krótkie do pomieszczenia. <clears throat> Dobra, czyli tutaj... Tutaj musimy iść pewnie. Hmm. Co to, to nam da?
Die, bitch.
Uuu. Yy, Duke, wyrażaj się.
I'm an equal opportunity ass kicker.
Yy, właśnie, co to było, to ja nie wiem. Jakaś skąpo ubrana niewiasta, <laughs> która nas chciała zabić. Jak większość postaci w tej grze. Się temu nie dziwię. Ale Duke jest takim hardcorem, że wszystkich yy, rozwala bez jakichkolwiek oznak zmęczenia.
Pigs.
Tak, nie znosimy świń. <laughs> Atak od tyłu.
I don't do windows.
Udało się, skoczyłem. Do góry? Tu czy tam? Tu.
I ought to break a boom handle off in your ass.
A i fail? Tak, fail.
Now I'm really pissed off.
Dzień dobry.
I don't do windows.
Tutaj w tej, w tej serii będzie naprawdę dużo fail. Dużo razy będzie fail. Ponieważ tak jak mówiłem, nie, nie przechodziłem tej gry.
I could do this all day. I don't do
Żebym tylko zmieścił te wszystkie faile w tym odcinku. Ponieważ ja chcę robić jeden poziom, jeden odcinek. A im krótszy odcinek, tym mniej trzeba go dodawać. A im mniej się dodaje, tym szybciej będzie na YouTube. Więc wiecie, też mi zależy trochę na czasie. Dlatego staram się jak najszybciej przejść tę grę. Yy, znaczy ten poziom. Bo fajne są tutaj dźwięki wybuchów. A, kolejna panna. Panna. Wać panna tak zwana. Dobra, do góry. Świniak. Leżeć.
pigs.
Ma ktoś palnik? W co mam strzelać?
Nie lubię, gdy z dwóch stron mnie atakują. Wtedy nie wiem, w kogo mam strzelać. No, połowa levela chyba za nami. Yy, poziomu. Ech. Chyba to jest tak jak w tym pierwszym, że po jakichś tam drzwiach połowa mija i potem już jest ta taka indru... łatwiejsza połówka. <clears throat> Dobra.
I hate.
Na górę nie idziemy.
Meat.
Mm-hmm. Ups. Ajajajajaj. To to, co tak lubi wybuchać. Klucza potrzebujemy pewnie. <clears throat> Au, to bolało. O, słyszę jakiś głos, yy, żebym pomógł komuś. Aj! Głupia świnia! Przestraszyłaś mnie. Hmm. Ratować czy nie?
So many babes, so little time.
Tak. Tak dużo panienek, tak mało czasu. <laughs> yy, aj! Nie chciałem bomby rzucać. Yy, poczucie humora jest... Humor. Humora. Aj. W... Humoru jest dużo lepsze tutaj niż w Duke Nukem Forever.
All dead.
Już się bałem, że yy, znowu sfailuję i zginę. Uff. Ups. A tu coś jest? Jest. I hop. Hmm. A tu jest takie coś. Yy. Pewnie zaraz zginę. Tutaj nie ma nic dalej. A jeszcze klucza potrzebuję. Gdzie jest klucz? O, klucz! Heh.
Gotta find the exit now.
Myślałem, że to już koniec, bo nie ma tutaj bardzo gdzie pójść. A tu z tego debila wypadł klucz. Fajnie. Dobra. Bierzemy bomby. A tutaj nie ma już nikogo. Dobra. Uj. Yy.
<clears throat> Tu to się jeździ? A nie, no dobra, jest, jest dobrze. Mm. Tak, ja się wracam. Chyba. Aha, no dobra. Yy, to nie tu. Ludzie, przeszedłem kolejny poziom. Tak. Mm. Zajęło mi to jedenaście minut. Dobra. Yy, kończę ten odcinek, więc yy, zapraszam do komentowania, subskrybowania i oglądania kolejnych odcinków Let's Play Duke Nukem Manhattan Project. Do zobaczenia.